Po raz dziewiąty odbywają się w gdańskiej hali Oliwia Targi Morskie Balt Expo, największa tego typu impreza w Polsce. W tym roku swoje ekspozycje prezentuje czterystu trzydziestu wystawców z dwudziestu jeden krajów. Honorowy patronat nad targami objął premier Jerzy Buzek, zaś uroczystą inaugurację uderzeniem w dzwon kapitański rozpoczął marszałek Sejmu pan Maciej Płażyński. Pan Andrzej Kozłowski, przedstawiciel sieci internetowej na targach Balt Expo. Co internet robi na targach Balt Expo?
To znaczy dzięki targom staramy się dać możliwość wystawcom, który, którzy tutaj y, mają okazję uczestniczyć w, tych, taki, w tej dosyć dużej imprezie morskiej. Y, staramy się dać im taki, taką namiastkę internetu, czyli pewne dojście do internetu, stanowiska, podłączenie i oczywiście wiedzę. Staramy się, jeżeli ktoś przyjdzie, powiedzieć mu wszystko na temat zastosowania internetu w biznesie, co jest naszym szczególnym celem tutejszego spotkania. Kwestie połączeń, kwestie techniczne, które tutaj Państwo z T P S A wyjaśniają i generalnie zastosowanie w biznesie. Naszym celem nie jest tylko strona techniczna, ale też ta strona jakby miękkiego zastosowania internetu.
Czy internet używany jest w przemyśle morskim?
Tak, ale niestety częściowo. Mówię to niestety ze względu na to, że wiele firm jeszcze nie docenia potęgi tego, czym internet po prostu może być. Generalnie możemy powiedzieć, że jest wspaniałym medium reklamowym, wspaniałym medium, medium promocyjnym i daje bardzo wiele możliwości. Natomiast po to, żeby te możliwości przełożyć na realne rzeczy, właśnie jesteśmy my tutaj i staramy się to przekładać na coś rzeczywistego, co możemy tutaj wyjaśnić, omówić.
Czy marynarze posługują się internetem, czy rozmawiają ze swoimi rodzinami za pomocą właśnie internetu?
Yy, około tygodnia temu miałem okazję uczestniczyć w wysyłaniu e-maila na statek i z tego co wiem, to dotarł.
Pan Piotr Bodak, firma Transas. Co pańska firma zaprezent- prezentuje na, tar- na targach Balt Expo dziewięćdziesiąt osiem?
Jest to symulator mostka zintegrowanego. Główny cel jest to szkolenie załóg przyszłych statków, szkolenie pilotów, szkolenie, weryfikacja kadry oficerskiej, która już pływa na statkach armatorów polskich, jak i zagranicznych. Jest szansa, że powstanie kilka ośrodków takich symulatorów w tej chwili w Polsce. Główna zaleta jest taka, że przy de facto niewielkim koszcie początkowym mamy możliwość później symulowania różnych warunków nawigacyjnych, różnych modeli statków. W tej chwili osiągalne jest kilkadziesiąt różnych typów statków, kilkadziesiąt różnych najbardziej, powiedzmy, uciążliwych w żegludze rejonów. Tak jak widać, w pulpicie znajdują się rzeczywiste urządzenia, na których praktycznie przy stuprocentowym złudzeniu można, można pracować tak jak na rzeczywistym statku. Poza tym możemy w dowolnym momencie zmienić warunki pogodowe, wprowadzić dowolną falę, dowolny wiatr. W tym momencie potrzebna jest błyskawiczna decyzja, którą, którą powinien podjąć nawigator. W rzeczywistych warunkach nigdy nie byłoby możliwości przewidzieć, co nastąpi. Z kolei tu możemy sprawdzić pod każdym kątem yy, kadrę, która, która w przyszłości czy już pracuje, albo będzie pracowała na statkach.
Czy w Polsce jest to popularne urządzenie?
Jest jeden podobnego typu symulator w Wyższej Szkole Morskiej w Szczecinie. Jest to troszeczkę starszej generacji symulator. To jest zupełna nowość na naszym rynku polskim. Mamy nadzieję, że, że wyższe szkoły zechcą wyposażyć swoje uczelnie w tego typu sprzęt. Będzie to, wydaje mi się, olbrzymi krok w tym momencie w kształceniu przyszłych, przyszłych studentów.